Mierzysz się z wymaganiami w zakresie zwiększonej jakości i elastyczności operacyjnej, podwyższonej atrakcyjności na półce sklepowej? W Eurocast mamy odpowiednie rozwiązania, które pomogą Ci odnieść sukces. Produkujemy wysokojakościową folię giętką i sztywną przeznaczoną do wytwarzania opakowań dla przemysłu spożywczego, medycznego, a także opakowań przemysłowych. Nasze folie zapewniają świetną ochronę zapakowanych produktów, dodatkowo uatrakcyjniając je wizualnie. Łączna wydajność produkcyjna to ponad 50 tysięcy ton rocznie, w tym 30 tysięcy ton stanowią folie sztywne APET. Wytwarzamy 11 tysięcy ton folii giętkich CPP w ciągu roku. Są to folie szeroko stosowane do produkcji opakowań na żywność, kwiaty czy zioła. Do naszych klientów rocznie trafia 4000 ton laminatów wysokobarierowych. Nasze laminaty wykorzystywane są do pakowania wielu rodzajów żywności oraz do produkcji opakowań dla przemysłu medycznego. Jako wieloletni lider metalizacji na rynku polskim metalizujemy 5000 ton folii rocznie. Posiadamy również możliwość napylania tlenkiem aluminium Alox. Nasze procesy automatyzujemy i usprawniamy na każdym etapie produkcji, tak by zapewnić naszym klientom komfort i wysoką stabilność zamówień. Stale inwestujemy w wysokiej klasy zaplecze technologiczne i laboratoryjne, tworząc przestrzeń do kompleksowego opracowywania nowych rozwiązań. W naszym dziale badań i rozwoju rodzą się najbardziej innowacyjne i nieszablonowe pomysły, które w parze z wysoką wydajnością i jakościową produkcją pozwalają uzyskać produkty najwyższych standardów jakościowych. Potwierdzają to posiadane certyfikaty ISO 22000 i BRCGS oraz sukcesy, jakie Eurocast odnosi na rynku europejskim. Na każdym etapie produkcji przywiązujemy dużą wagę do ochrony środowiska. W naszym portfolio posiadamy rozwiązania monomateriałowe w pełni nadające się do recyklingu, natomiast dzięki zastosowaniu specjalistycznego systemu oczyszczania płatków postkonsumenckich mogą one stanowić 100% surowca w produkcji folii do kontaktu z żywnością. Przykładamy dużą wagę do obsługi klienta. Nasz dział obsługi klienta służy radą nie tylko w fazie doboru opakowania, ale także podczas pierwszych testów i po zamówieniu. Jeśli masz pytania dotyczące naszych rozwiązań produktowych, nie wahaj się z nami skontaktować. Posiadamy rozbudowaną sieć kontaktów handlowych w Europie i poza nią. Realizujemy ambitne projekty i kreujemy nowoczesne rozwiązania. Odważnie patrzymy w przyszłość, inwestując w rozwój technologiczny i profesjonalną kadrę.